Dobrze. Prawda jest taka, że Jesse to jest dobry człowiek. On tak naprawdę trafił w niewłaściwe towarzystwo, więc porozmawiajmy z nim, pozwólmy mu przeżyć całą tę, że tak powiem, zwadę z Cavalornem.
Hej, skąd się tu wziąłeś, co?
Jesse usilnie próbował namówić mnie na pójście za nim do jaskini. Była to oczywista pułapka, w którą nie miałem zamiaru wpaść. Opowiedziałem mu smutną historię o tym, jak już raz ktoś kiedyś próbował mnie wrobić, jeszcze za czasów kolonii górniczej. Jesse podłapał temat, odpowiadając, że sam kiedyś był tam więźniem i stwierdził, że byli więźniowie powinni trzymać się razem. Wyjawił mi, że jestem poszukiwany i zdradził imię zleceniodawcy, Dexter. Ostrzegłem go w zamian, że wraz z Cavalornem szykujemy w tym miejscu rozróbę. Jesse inteligentnie oddalił się na ten czas. Może i mógłbym założyć opaskę nowicjusza, bo przepaskę, przepraszam, ona jest nacięte, ale tutaj Cavalorn sobie sam poradzi. Ja w sumie nie muszę nic robić, więc nie powinien dostać żadnych obrażeń.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Ej, gdzie jest Cavalorn? Cavalorn, ogarnij temat, proszę cię. Dziękuję.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku!
Dobra, i wszystko dla nas.
No to załatwione. <laughs> Mogli ze mną nie zaczynać.
Po pokonaniu bandytów z Cavalornem, ten poprosił mnie, bym zaniósł jego list do maga wody przebywającego w Khorinis, Vatrasa. Zgodziłem się to zrobić i ruszyłem ścieżką w stronę miasta. Po drodze spotkałem Maleta, który zaczepił mnie i ostrzegł przed grasującymi w okolicy bandytami. Odpowiedziałem, że na nieszczęście tych bandytów już ich spotkałem. Malet zrozumiał aluzję i w podziękowaniu za pomoc sprezentował mi 3 butelki wina i obiecał powiedzieć o moim wyczynie swojemu pracodawcy, Lobartowi. A, no tak, no dobrze. Na farmie spotkałem strażnika imieniem Taylor. Na moje nieszczęście żywo zainteresował się tym, skąd się tu wziąłem. Podejrzewał, zresztą słusznie, że jestem byłym skazańcem z kolonii. Nie miałem wyjścia i musiałem jakoś go udobruchać. Zapytałem, czy mogę mu w czymś pomóc. Taylor stwierdził, że został wysłany z misją sprawdzenia wieży, która pojawiła się znikąd jakiś czas temu, wieży Xardasa. Bez zastanowienia zgodziłem się sprawdzić ją za niego, wiedząc, że stary mag pomoże mi jakoś rozwiązać tę sytuację.
No dobra. Nie pozostaje mi nic innego jak pogadać z Xardasem, co mogę zrobić w sprawie tego strażnika.
Ja.
Powiedziałem Xardasowi o sytuacji z Taylorem. Rozwiązanie nekromanty było proste. Przyprowadzić nieświadomego strażnika, a wszystkim zajmą się przywołane przez Xardasa istoty. Może moralnie kiepskie, ale bardzo wygodne. Przystałem na tę propozycję. Zapytałem też, czy Lester już tu był i rozmawiał z magiem. Xardas przytaknął i rzekł, że dowiedział się kilku rzeczy o wrogu i dał mi pierścień magicznej obrony, bym miał większe szanse w starciu z siłami zła. Czyli czekają mnie starcia z magami ciemności. Świetnie. By nakłonić Taylora do pójścia do wieży razem ze mną, opowiedziałem mu o niesamowitych skarbach, całkowicie niestrzeżonych, które znajdują się w tym budynku. Strażnik łyknął to jak młody pelikan i śliniąc się na samą myśl, pobiegł prosto do wieży. Ale biegnie. Usłyszał, że trochę pieniążków można z Afriko dostać, to od razu pierwszy. No cóż, nie mam innego pomysłu niż zabicie go, szczerze powiedziawszy w ten sposób, szczególnie, że nie przykładam do tego palca w teorii, tylko trochę języka. A zresztą to jakiś pionek w świecie, w którym zaraz ja będę potęgą. Nie potrzebujemy tu takich. Strażnik w ostatnich chwilach swojego życia wykazał się nie lada odwagą i rzucił się z wyciągniętym mieczem wprost na przywołanego przez Xardasa szkieleta. Niestety, lub może stety, nie miał większych szans w tym starciu. Lobert jaki smutny siedzi, ja pierdzielę, a nie to Kantar. Co ty tu robisz?
Kogo my tu mamy? Idziesz do miasta. Mam rację.
Może.
<laughs> Wyglądasz na zbiega. Może nawet jesteś byłym skazańcem z kopalni. Nie obchodzi mnie
No dobra, co możesz zaproponować?
Co chcesz mi zaproponować?
Jeżeli dla strażników przy bramie będziesz równie przekonujący jak teraz, mogę ci pomóc. Mam tu taki mały kawałek papieru.
Nie, dzięki śliczne, mam inne pomysły.
Nie.
No dobra.
Dawaj, dawaj mi patelnię.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
Wybierz.
Siekiera, pas zwinności, bonus do zręczności 5, bez żadnego... Albo pies pas siły. Powiem wam zupełnie szczerze, że w planach mam grać bronią dwuręczną, ale pod zręczność, bo takie są w tej grze. Jeszcze nie wiem, jaką wybiorę pod to gildię, ale to wszystko wyjdzie w praniu, więc może bym kupił ten pas zwinności. Zobaczmy, jakie mam bronię. Czy ona mi coś da, zwinność w tym momencie? Nic absolutnie, ale mógłbym coś sprzedać. Zwykły miecz dwuręczny, 80 sztuk złota dla mnie to bardzo spoko rzecz. Fakt bym sobie zostawił w tym wypadku. Lagi nie, bo lagi się przydają w tej grze do innych rzeczy. Mógłbym ci sprzedać na pewno pas strażnika. Ale 20 sztuk złota to nic nie jest warte. To nie. Łachmany nie. Pierścień ducha dostałem od Xardasa, ale nie. Skórzane mieszki to trochę hajsu. Dobra, mam w sumie to, co chciałem, tak? I kupmy pas zwinności i kupmy...
Patelnię. Dziękuję. I pas zwinności możemy sobie przywdziać. Więc zręczności więcej. Wreszcie poznałem właściciela fermy, po której chodziłem. Lobart, człowiek widocznie znający pracę fizyczną, wnioskując po spracowanych rękach i doświadczony przez życie, patrząc na siatkę zmarszczek i siwiejącą skroń. Zapytał mnie o konflikt, który mnie nie dotyczy, ale instynkt podpowiedział mi, by obrać stronę farmerów. Wydaje mi się, że grymas na twarzy mojego rozmówcy lekko zelżał. To pozwala mi myśleć, że powiedziałem coś, co chciał usłyszeć. Zapytałem go o pracę. Spodziewałem się czegoś innego, ale zostałem poproszony o zerwanie rzepy z pola. Zrobiłem to bez wysiłku i zaniosłem zbiory Lobartowi. Poprosiłem go w zamian za obniżenie ceny ubrania roboczego. Na pytanie, czy mogę zrobić coś jeszcze, odesłał mnie do swojej żony. Gdy już odchodziłem, rzucił, że ostatnimi czasy niedaleko farmy pojawili się ludzie, którzy trochę go niepokoją i poprosił mnie, bym zbadał sytuację. I tak też zrobię.
Хм, интересно.
Ale jestem inteligentny i retoryczny. Zajebiaszczo. Dobra, dobra. A ty mnie widzisz, Hilda, niedobrze.
Mam
Hilda, choć wyraźnie młodsza od Lobarta, wyglądała na nie mniej przepracowaną. Mimo wszystko biła od niej aura łagodności i optymizmu. Oddałem jej wcześniej zerwaną rzepę, a w zamian dostałem miskę ciepłej zupy. Zostałem poproszony o kupno nowej patelni, jak i naostrzenie noża u kowala w mieście. Jak już się do niego dostanę, tak też uczynię. Za tę zupę zrobiłbym wiele więcej. No nie jestem w stanie ich okraść teraz. To jest pieśń przyszłości, dobrze. Ale mamy 3 wina i możemy pomóc bardzo spragnionemu rolnikowi w polu. I myślę, że bardzo nam się to opłaci. Widzicie to? Potężne zagrożenie. <laughs> Zapisałem odruchowo. Na samą myśl o tej walce. I tak oto zginął pierwszy królik. Panie Wino, porozmawiajmy na poważnie o biznesach.
Jak idzie praca?
Na polu ze zbożem poznałem rolnika imieniem Wino, albo ksywką Wino. Do teraz tego nie wiem, ale wątpię, że rodzice byli tak pewni przyszłości swojego syna, by nadać mu takie imię. Wierzcie lub nie, ale na pytanie, czy mogę mu jakoś pomóc, poprosił mnie o butelkę pewnego trunku. Myślę, że domyślacie się jakiego. Oddałem mu więc moją nagrodę od Maleta, a w zamian wino obiecał mi, że Lobart usłyszy o mnie wszystko co najlepsze. Rolnik dodał jeszcze, że jest pewny, że widział niedawno orka w okolicach murów Khorinis. Nie wiem, czy mogę wierzyć takiemu fanowi procentów, ale na wszelki wypadek będę miał oczy dookoła głowy. No dobra. Lobart jeszcze nas poprosił, żebyśmy sprawdzili tych dziwnych ludzi niedaleko jego farmy. Powiem wam tak. Doskonale wiem, kim są ci ludzie, bo pamiętam. I jeśli się nie mylę, żeby z nimi zagadać... <gasps> I tak oto zginął drugi królik bez tych strasznych istot.
Świat będzie lepszy.
Wam się wydaje, że te istoty to niewinne stworzonka. Ale ja wiem, że one praktykują okultyzm i chcą przyzwać potężną istotę do tego świata, na którą niestety Khorinis nie jest gotowy. No dobra, panie Szrat, porozmawiajmy. Dziwnymi osobnikami, o których mówił Lobart, byli członkowie Bractwa Śniącego, a raczej po
Что вы тут делаете?
Знаешь, сколько в нашем братстве любителей забить?
prostu Bractwa, jak teraz o sobie mówili. To małą grupą dowodził Szrat, ten
Братстве?
В братстве спящего.
sam, który jeszcze za czasów kolonii przesiadywał w oddalonym od obozu domu na bagnie.
Это не так.
Jego zabarwione szkarłatem oczy zdradzały, że mimo kryzysu wiary przynajmniej niektóre rzeczy pozostały bez zmian.
Но были и те, кто выжил. По направлению к проходу недалеко от нее и находится.
Panowie hodowali w tym miejscu bagienne ziele i nie mieli żadnych agresywnych zamiarów.
Эй, я тебя тот парень, что прятался.
Lobart na pewno się uspokoi. Czy mógłbym się zaopiekować tymi skórami? Ojej, mógłbym. Cudownie. Właśnie! Jeśli ja chciałbym pójść pod zręczność, to bardzo, ale to bardzo opłaca mi się z tego, co pamiętam, zostać czeladnikiem u Bospera, bo to chyba daje jakiś boost do zręczności. Aczkolwiek powiem wam zupełnie, że sprawa jest otwarta, bo przed nami długi, długi pierwszy rozdział. Returning rządzi się swoimi prawami i tutaj naprawdę długo się leveluje postać i wzmacnia ją. Więc wybór gildii jest jeszcze mocno otwartą sprawą. Więc to wszystko jeszcze przed nami.
Я узнал.
Wróciłem do Lobarta i powiedziałem mu o wszystkim.
Можешь не волноваться.
Poprosiłem też, by powiedział, ile chce za ubranie robocze.
Не думаю, что они...
Rolnik podsumował wszystko, co zrobiłem i jak pomogłem mu i jego ludziom.
Czy masz Ale zapytaj
Stwierdził, że odsprzeda mi ubranie za 30 sztuk złota, co jest śmieszną ceną, i dodał, że niżej już nie zejdzie.
Potrzebny mi jakiś... Mogę ci dać czyste, jeśli mi
Przystałem na te warunki.
Ile chcesz za to ubranie?
A no tak, on mi od razu daje, prawda? W tej grze. Tak, lekki strój farmera, nic specjalnego i tak się zaraz go oczywiście pozbędziemy z wiadomych względów. Pyk. Szczotkę też biorę. Kto biednemu zabroni żyć bogato?
Темнеет.
No, nawet wiedziałem, że dodali coś takiego, że Bezi komentuje pogodę. I właściwie to w tym wypadku nie pogoda, a porę dnia. Dobra, dwa ścierwojady. Nie wiem, czy to nie będzie za duże wyzwanie dla mnie w tym momencie.
Jedna cholerna bestia mniej.
Oh, no, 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 no.
I tak oto zginął.
Иди сюда, скотина!
Trzeci królik. Bardzo, bardzo dobrze. Spełniłem swoje obywatelskie zadanie. I zarobiłem za to grabie. Niedaleko miasta, przy drodze, spotkałem człowieka śmierdzącego rybami i szkorbutem. Ubrany był tak, jak wyobrażałem sobie pirata. Ale pirat tuż przy mieście? W głębi lądu? Przeczucia musiały mnie mylić. Zagaił do mnie, prawiąc mi komplement za komplementem. Podstęp było czuć z kilku mil, więc przerwałem mu i rzuciłem, by przeszedł do rzeczy. Po kilku kolejnych komplementach dotyczących bystrości mojego umysłu, mężczyzna rzekł, że potrzebuje pomocy w dostaniu się do miasta. Byliśmy w podobnej sytuacji, z tym, że ja miałem przewagę informacji. Powiedziałem mu, by nazbierał roślin, ale tego samego rodzaju i powiedział przy bramie, że niesie je dla miejscowego alchemika Konstantino. W odpowiedzi zapytał mnie, czy wygląda na zbieracza zielska. Fakt, nie wyglądał. Nie wiedząc, czy robię dobrze, zaproponowałem mu strój farmera, który dopiero co kupiłem. Niezwykle się ucieszył na ten pomysł, wziął ode mnie ubranie robocze i dał mi w zamian 50 sztuk złota. Mimo że wyszedłem na plus, i tak czułem niedosyt. Ale przeczucie kazało mi sądzić, że jeszcze go kiedyś spotkam i może mi to wyjść na dobre. Dobra, dobra, nara. 50 sztuk złota to i tak jesteśmy na plus o 20. Więc baby, pieniądze się zgadzają, a to jest bardzo ważne. No cóż, nie pozostało nic innego jak wejść do miasta.
Похоже, это и есть город, о котором говорил мне Ксаркас.
Ale tę historię usłyszycie następnym razem. Do usłyszenia.